Łatwo przychodzi nam czynić dobrze tym, którzy nam dobrze czynią. Jezus mówił, że i grzesznicy w ten sposób postępują, i grzesznicy pożyczają grzesznikom, i grzesznicy dobrze czynią grzesznikom. Nie ma problemu. Jak ktoś jest mi życzliwy, z kimś mam jakąś dobrą, dobrą relację, to tak, czynimy dobro i przychodzi nam to łatwo. Inaczej rzecz ma się wtedy, kiedy sytuacja domaga się od nas uczynienia dobra komuś obcemu bądź komuś wrogo nastawionemu. Takie sytuacje mamy i w pierwszym czytaniu dzisiaj, i w Ewangelii. Prorok Jonasz zostaje posłany do Niniwy, do stolicy Imperium Asyryjskiego, a więc imperium wrogiego względem Izraela. Ono leżało na wschodzie. Jonasz zamiast płynąć na wschód, płynie w drugą stronę, na zachód, do Tarszisz, uciekając przed tym wezwaniem, które skierował do niego Pan Bóg. On nie chce głosić nawrócenia swoim wrogom. Nie, oni na to nie zasługują, a jeszcze nie daj Boże, coś usłyszą, nawrócą się i ocaleją. Nie, nigdzie nie płynę, nigdzie nic nie będę gadał. To jest postawa Jonasza. Dalej mamy Ewangelię. Ewangelię, w której kapłan mija człowieka przy drodze, lewita mija człowieka przy drodze, obcego człowieka. Dopiero Samarytanin się zatrzymuje. Postawa Samarytanina jest postawą odwrotną względem proroka Jonasza. Bo Samarytanin dla Żyda to jest również człowiek obcy. Żydzi i Samarytanie żyli z sobą w nieprzyjaźni. Akcja dzieje się przy drodze między Jerozolimą a Jerychem. Droga, która prowadzi do świątyni, do samego serca Izraela. Samarytanie natomiast zbudowali sobie konkurencyjną świątynię. My nie będziemy chodzić do żadnej Jerozolimy, budujemy swoją. Stali się przez to śmiertelnymi wrogami tych, którzy pochodzili z Judy. I ten właśnie wróg zatrzymuje się i okazuje miłosierdzie człowiekowi leżącemu przy drodze. I to jest dla nas też wzór tego, w jaki sposób podchodzić do wrogów. Wiecie, mamy przyjaciół, mamy też nieprzyjaciół, ale kiedy sytuacja tego wymaga, to my musimy mieć miłosierdzie w sobie. Musimy też do naszych nieprzyjaciół mieć trochę serca. Zresztą święty Augustyn, jak tłumaczył tę przypowieść, to mówił, że że tym Samarytaninem z przypowieści to jest sam Jezus, który podnosi grzesznika gdzieś leżącego przy drodze. Gospoda jest obrazem Kościoła, Jezus wprowadzający tego grzesznika do Kościoła po to, żeby tam leczone były jego rany przy pomocy sakramentów, które są symbolizowane przez oliwę, przez wino. Tak, my jako nieprzyjaciele Boga zostaliśmy pojednani z Bogiem. My jako nieprzyjaciele Boga zostaliśmy usprawiedliwieni. Chrystus umarł za nas wtedy, kiedy jeszcze byliśmy nieprzyjaciółmi, kiedy jeszcze nie byliśmy pojednani z Bogiem. Za wrogów oddał życie. Ja sobie tego nie wymyśliłem, to Sobór Trydencki uczy w dekrecie o usprawiedliwieniu, że Bóg przeniósł nas z tego stanu synów buntu, nieprzyjaciół Boga, do stanu przybranego synostwa i obdarował nas swoją sprawiedliwością, która nie wynika z naszych uczynków, ale z Jego łaski, wyłącznie z Jego łaski. Jezus zakończył tę przypowieść, mówiąc: idź i ty czyń podobnie. Więc i ty idź i czyń podobnie.